W dzisiejszym odcinku będę używał glitcha do tego, żeby strollować pobliskich graczy. Wszystko będzie polegało na tym, że będę chował się pod wodą, a mój duo partner Haju będzie wabił przeciwników do tego miejsca, w którym ja jestem schowany. Dokładnie będę zgliczowany pod wodą.
Flashback.
Widzowie, ale zanim przejdziemy do odcinka, chcę wam mega podziękować, bo to, co zrobiliście pod wczorajszym odcinkiem, to jest po prostu coś niesamowitego. Słuchajcie, wbiliście mi dwanaście tysięcy łapek w górę. I zróbmy tak, zróbmy challenge, że jeśli utrzymamy dziesięć tysięcy łapek w górę każdego dnia, to ja postaram się nagrać jak najlepszy odcinek na dzień kolejny. Także widzowie, zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał i koniecznie wpisujcie mój kodzik Ewela do sklepu. Ja wam bardzo dziękuję i zapraszam was na ten kozacki odcinek. Widzowie, w dzisiejszym odcinku zepsujemy Fortnite'a, dokładnie tak, ale zanim polecimy w tamto miejsce, musimy mieć jakieś rzeczy, także Haju, szybko zbieraj jakieś rzeczy, ze mną jest Haju, czyli top jeden buger Fortnite'a. Dzień dobry, dzień dobry.
Ja, ja na dzisiejszym odcinku jestem królową haju.
Król, królową, a ja jestem królem i nie bez przyczyny mam tą rybę, zaraz zobaczycie, o co dokładnie chodzi, tylko mamy tutaj ziomeczków, chłop się kręci dookoła, dobra, chodź tu byku, ej, no nie mogę go trafić, dobra, gdzie ty, gdzie ty mi tu uciekasz, dobra.
Może, może ma tego spinbota.
<laughs> Chyba miał. Patrząc na to, co wcześniej się działo, to chyba tak. Ej, Haju, zbieraj rzeczy i najważniejsze jest to, musimy dostać dobrze strefę, także jak teraz nie dostaniemy, to mam nadzieję, że dostaniemy ją później. Co tu się dzieje? I w ogóle ktoś jeszcze lata w powietrzu, ty. Ninja.
Ty, ty, ty w ogóle gdzieś indziej poleciałeś niż ja.
Dobra. Nie, nie, spokojnie, spokojnie, nic się nie martw, aż do końca swych dni.
Aż do końca.
Ej, idealnie strefa, idealnie. Mam jakiegoś spacucha.
No nie, no już idę. Całe życie pod górę.
Ej, chłop nie ma co zrobić. <laughs> Dobra, puścić go wolno czy nie? Elo.
Tak.
<laughs> Jakby co, to miejcie pretensje do Haja, no widzicie.
Dobra.
Ej,
Nie, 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 absolutnie, bo ja powiedziałem tak i nie.
ej, co ja mam streama, czy co? Chłop miał rzeczy, kumasz to? I mnie nie wyeliminował. Tak to trochę wyglądało, jak to by był stream snipe. Ej, lol. I chyba wiedzą, co chcemy zrobić. Haju, dawaj szybko tutaj na dół, na skrzynię.
Idę. Mam launchpada.
Ej, to na później, to na później, bo musimy się szybko przetransportować w jedno miejsce <laughs> i proszę, widzowie, no jest godzina dwudziesta trzecia, no i dwudziesta trzecia to jest szczęśliwa godzina.
Dobra.
O tej godzinie teraz nagrywamy odcinki. Patrzcie, Haju, mamy skrzynię i mamy lamcie. Dzień dobry.
Ej, ale Rafa, która jest godzina?
dwudziesta trzecia.
Ej, to jest idealny czas. Wiesz, wiesz na co?
Yy, na kolację?
Nie, nie, na zostawienie łapki w górę i subskrypcji na kanale.
No właśnie, widzowie, wczoraj dwanaście tysięcy łapek zostawiliście, także pobijcie to, pobijcie tych, co wczoraj zostawili. Ci, co nie zostawili dzisiaj, niech zostawią. Dobra, otwieramy skrzynię, bierzemy i lecimy, bo nie ma czasu. Haju, no dawaj tym młotkiem, co jest z tobą? Ja nie wiem.
Po pierwsze, po pierwsze królowa haju, a to jest ciężkie.
No. <laughs> Ej, można powiedzieć, że Haju dzisiaj jest moją wybranką.
E, to prawda.
Dobra, dawać tą skrzynię. Lipa. Ej, dawaj jeszcze po tą lamę. Ej, a da się ją ogłuszyć?
A gdzie jest?
Tam jest, dokładnie.
No chyba nie.
O Jezu, żeby ona nie zeszła w dół.
Ej, na biało, na biało ma.
Ty, ona nie schodzi w dół, ale jaja. Dobra, <laughs> na biało. Dawaj, dawaj, jajo.
Moje, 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 moje.
No i pięknie. Dobra, widzowie, i co nam teraz jest do tego potrzebne? Musimy lecieć dokładnie gdzieś tutaj na środek strefy i musimy zdobyć te samochody szybkie. Haju, czy ty wiesz, gdzie tu są samochody? Gdzie tu mogą być? Tu mogą być, no nie?
No tak, tak, bo to może być ten czarny samochód tych...
Tak, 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 tak.
Y...
To właśnie musi być ten.
No, to ja mam launchpada, ja mam launchpada.
Dobra. To wyjdźmy tu i się wybijemy z launchpada. Co ty na to?
Przyjąłem, panie kapitanie, idealny pomysł.
Lecimy, lecimy, lecimy. Bierzemy samochód i lecimy zrobić trolla. Oczywiście widzowie, pamiętajcie, że my tego trolla nie będziemy używać do wygrania gry. Nie będziemy też prawdopodobnie męczyć ludzi, ale zrobimy sobie z nich totalne jajca. No bo wiecie, ja nie chcę po prostu dostać bana. Bierzemy, tylko musimy się wyrobić, żeby dojść tam. Kaju, lecimy teraz tu, tutaj. Yy, I gdzie jest ta baba od tej burzy? Ona gdzieś tutaj jest, a...
Goście, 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 goście!
No to ogrywamy, ogrywamy ich. Chłopaki, gdzie jesteście? Pokażcie się tu szybko. Na blisko ich porobimy.
Gościu ma trójzęba.
To jest ten, yy, jak się nazywał ten z wody?
Aquaman.
Aquaman, dokładnie. Ej, idę tutaj, bo tu będzie pompanie.
Ale mu!
Walmu. Ja wjeżdżam.
Y, y, dwa, a, prawa strona snajper.
Gdzie oni są?
Ja tam mam jednego swojego.
Dobra, leży, leży u mnie.
U mnie, u mnie jest. Rafa, jak przyjdziesz, to mu dasz idealną bombę.
Nie mam czasu, byku.
Dobra, trzydzieści jeden, ale to team play. Te, ty miałeś bota, ja mam, ja mam potężnego włodarza.
Dobra, już idę, już idę.
Na dziąsło go.
On pewnie poszedł po kartę. Dobra, ej, olejmy go, olejmy go, bo nie wyrobimy się. Musimy wziąć samochód. Dawaj, uciekamy. On, on jest lepszy po prostu, on jest lepszy, uciekamy.
Mamy, mamy. No tak, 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 tak.
Byku, zostaw nas, prosimy, prosimy.
Hmm, nie, nie, nie lepszy, tylko dwa na jeden to niesprawiedliwe.
No właśnie, no. E, widzowie, lecimy dokładnie e, przed siebie, przed siebie i do, do tego nam jest potrzebny nasz samochód. Ja wam dokładnie nie pokażę, jak zrobić tego buga, ale zrobimy kilka trolli. Mam nadzieję, że one wyjdą.
Ty, sam jestem ciekawy, o co chodzi.
Także my jedziemy samochodem, jedziemy sobie dokładnie w to miejsce tutaj nad tą wodę i postaramy się tam strollować graczy. Już jesteśmy niedaleko, niedaleko. Tu zaraz będziecie widzieć taką stopklatkę.
Nie mam paliwa.
Aha, no i...
Wychodzę.
No wychodź. Widzowie, nie udało nam się wejść od razu, no nie jest to takie proste. Haju teraz leci na save po złote itemy i będziemy wabić ludzi właśnie na złote itemki. Ja lecę dokładnie w to miejsce, które tutaj jest zaznaczone, biorę samochód, no i zobaczycie. Widzowie, zamieniłem się w rybę, jestem prawdziwą rybą, udało nam się wejść. Nie będę wam pokazywał, jak to zrobić, żebyście tutaj nie trollowali nikogo. Także widzowie, co my robimy? Ej, no strefa nam nie sprzyja, jak się teraz nie uda, to się uda w kolejnym meczu. I teraz tak, zobaczcie, jak ja wyrzucę to, to to będzie sobie tu pływać nade mną. Tak samo jump pad. I słuchajcie, ja nie mam nic, ja po prostu będę sobie tutaj tańczył i oni prawdopodobnie będą mnie słyszeć. No jedziemy ciufcią. Jak to dziwnie słychać pod wodą.
I, i zwabiam ich do ciebie.
Dawaj, dawaj, dawaj. Tu jest launchpad, oni może tu przyjdą.
<laughs> Jestem prawdziwą rybą. W ogóle wiecie, ubrałem niebieską rybę, żeby mnie po prostu tutaj nie było widać. On się zabiera i będzie chciał ich przyprowadzić do mnie. Tylko ja nie mam żadnej broni. Kurczę, bo wyrzuciłem, ale to nic. Czy ja coś...
Chodźcie, chodźcie.
Dawaj, dawaj, dawaj z nimi, Haju.
No próbuję.
Najlepiej by było, jakby oni ciebie powalili tutaj na mnie. W sensie, żeby, żebyś, wiesz, żebyś tu gdzieś zginął.
Dobra, machają mi skillofa, Rafa!
Co?
Chodźcie! No skillofa mi machają!
No nie gadaj.
No przysięgam ci! Rzucam im potki!
Co ty? Co ty gadasz?
Idą, idą, Rafa, we dwójkę do mnie!
<laughs> Ty to staraj się strzelać do wody.
Chodźcie!
Staraj się strzelać tak jakby do mnie, żeby oni popatrzyli do środka, bo jestem ciekaw. Ja sobie tutaj leżę, ja mam dobrą robotę dzisiaj tak w ogóle.
Chodźcie! Chodźcie! Dobra, strzelają do mnie, ja cię kręcę, chodźcie!
Oj, oj, oj.
Panowie, chodźcie!
Nie idą? No chodźcie, no.
No nie chcą iść.
Chodźcie do nas.
Idą w drugą stronę, stary.
O nie. Dawaj, dawaj, Haju, do mnie.
Pod...
Już wiemy, jak to zrobić. To jest najważniejsze, że wiemy, jak to zrobić. No i zrobimy to na samym początku gry następnym razem.
Ej, a możesz łowić ryby? Dałem ci apteczkę. <laughs> Wziąłeś ją. Tu jest launchpad. Ej, idę po wędkę, idę po wędkę sprawdzić, czy da się...
No dawaj, ty.
Ty, a gdzie wędka?
Ym, wędkę, gdzie będziesz miał? Tutaj, tutaj mamy tira i tam jest y, na tirze wędka. I spróbujemy, może się da łowić. To by było coś.
LOL.
To by było coś. Spróbujemy tak w kolejnym meczu, widzowie, zrobić. Weźmiemy wędkę. Dobra, ja jem aptekę, Haju, i czekam na tą wędeczkę.
No, ja tutaj biegnę.
Ale jaja, ej, no chyba się nie dało w żadnym sezonie wejść.
Rafa, daję ci, daję ci wędkę.
Dawaj, o kurczę. Musisz mi ją rzucić nade mnie.
Jest.
O, jest, dobra.
Dobra, elegancko, ja padam.
<laughs> I łowimy. Ej, iks de, co jest?
LOL.
Patrzcie się, widzowie, da się... No nie, no to jest niesamowite. Tylko rybkę, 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 rybkę. No, uwaga, coś wy... Dobra, mamy na rybek. Jeden. Aj, myślałem, że więcej. Ty, może Haja złowimy. Dobra, łowię cię, Haju.
Się chyba nie da.
Jeszcze trochę, wytrzymajmy jeszcze trochę. Ej, no czemu nie mogę łowić? O, tak mogę łowić. Dajcie rybkę, dajcie rybkę, szybko, szybko, szybko. No jeszcze jeden na rybek, jeszcze jeden na rybek. Dajcie na rybka. Dobra, mamy na rybek. No nic, no, dobrze, dobrze, dobrze. Łowimy jak najdłużej. Oj, chyba, chyba zginiemy. Teraz albo na rybek, albo śmierć. Żegnam.
Szybko to Rafa przeżyje.
Top cztery, pod wodą, dobrze. Jesteśmy z powrotem, udało się wszystko. Teraz tak, my łowimy sobie i będziemy sobie zbierać narybki, żeby tu wytrwać jak najdłużej. Mam nadzieję, że jakieś narybki znajdę. Weźmiemy, damy bandaże do góry, żebym miał za co te narybki zabierać. No i mam nadzieję, że nikt mi tutaj, wiecie, nie wleci za, za nim Haju. Haju, co ty masz? Masz jakieś bronie czy coś? Dobra, mamy narybek.
Panie kapitanie, no, same złote.
Co ty gadasz? No to pięknie. Ej, wiesz co by było dobre, Haju? Jakbyś tutaj zbudował tę jakby tratwę, taką wiesz, podłogę jedną i dał złote i złote przedmioty?
No, no.
Five minutes later.
Dobra, no i idź się schować gdzieś. No i niech sobie wezmą, niech sobie wezmą, proszę bardzo. Ja sobie tu będę łowił dalej. Dobra, mamy drugi narybek. <laughs> Jestem ciekaw, czy ktoś tu przyjdzie. Możesz nawet strzelać do góry, żeby oni, wiesz, chcieli tu przylecieć.
Dobra, ja to jeszcze troszkę stuninguję.
Co ty gadasz? O, no i teraz to jest pięknie. Tylko uciekaj, uciekaj już, żeby cię nie widzieli. Ja dalej sobie łowię i mam nadzieję, że ktoś tu przyjdzie. czterdzieści cztery osoby.
Będę krążył i będę strzelał po prostu tak, o.
Ta, tak rób, tak rób. No, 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 no.
Mam launchpada, będę szukał.
Dobra. No, tak nadlatuj, nie?
Ej, ej, zrobię tutaj jakiś yy, posąg.
Co? No, <laughs> wybuduj coś.
Rybę zbuduj. Jak umiesz, to zbuduj rybę, Haju.
Ty, a ty myślisz, że ja jestem pixel art?
No ja myślę, że tak. Ja myślę, że tak. Dziób i z tyłu takie, wiesz.
Jak? Jest gościu, jest gościu!
Dobra.
Macha mu skillofa, chodź, chodź, ja go zwabię.
Daj mu te przedmioty i ja mu, ja mu machnę tego.
Tak, on...
Ja mu gwiznę skara. Ja mu gwiznę skara temu chłopowi. Mów, jak będzie szedł.
Jest, jest, Rafa, blisko, chodź!
Kurde.
Boi się, tak, kolapsuje to. Pa, strzela do mnie.
Uciekaj, uciekaj. Uciekaj, uciekaj, Haju, stąd. On niech sobie weźmie tego skara.
Launchpadem uciekam.
Ty, ale nie wiem, czy to nie jest bot, bo on do mnie też chciał strzelać. Jak nie weźmie skara, to je...
I on mnie szuka.
Nie, to jest Haju bot.
A nie...
Ty go musisz wyeliminować, bo on mnie wyeliminuje za chwilę. Ty, a tam kogoś nie ma? Tam? Tam się coś ruszało.
Jest! Dwójkę! We dwójkę są!
Dobra.
Ja ich oswoję, oswoję ich.
Dobra, dobra, dobra. Dawaj ich.
Panowie, panowie! Macham! Skillowka, chodźcie!
Ej, mam nadzieję, że nie dali nam gier z samymi botami, bo się zdenerwuję.
Widzą mnie, widzą mnie! Chodźcie, mach... Ej, dobra! Patrzą we mnie, strzelają z double snajperki do mnie.
No.
Nie, niestety.
Oj, oj, oj.
Chodźcie, chodźcie! I płyną, Raf! Płyną we dwójkę do mnie!
Co ty gadasz?
Tak, machają skillofa!
Co ty gadasz? No to dawaj ich.
Serio!
Dawaj ich, Haju.
Serio! Chodźcie, panowie!
Ja jestem prawdziwą rybą.
Mówiłem ci, znam się na tym.
<laughs>
Biją, bi, bi, biją we mnie.
Uciekaj, uciekaj. Ja rzucam puszką.
Panowie!
Ej, dobra, dobra, nieważne, Haju. Tylko żebyś mi tu nie wpłynął, wiesz, żeby mnie nie widzieli. Dobra, wezmę skara.
Tak, biorą, przeszuka, przeszukali mnie!
O nie! O nie!
Widzą cię, widzą cię!
Nie!
Nawet ich nie dotknęliśmy. Nic im nie zrobiliśmy. Widzieli Skara. Widzieli milion potek. Na, nawet i, ich nikt nie dotknął. Wiesz, biją rekord fragów na casualu.
Ta, no właśnie. No nic.
Kupili se super bohaterkę, kupili se driverka.
No, jeszcze ty tyłem stałeś, a oni cię łotają, nie?
Flashback.
Mówiłem ci, znam się na tym.